Nagrywa, tak?
Tu są jeszcze jacyś ludzie, to jest, to jest z tej strony, tu.
Gdzie? A, to witamy Państwa.
Gdzieś.
Witamy Państwa bardzo serdecznie.
And she's drunk by the daytime. I bet she feels it just the same in the evening. I'm sipping on some sunshine. I'm gonna leave it for the moment in the afterlife. And she's drunk by the daytime. I bet she feels it just the same, not anymore.
Włączyliśmy. Paweł musi klasnąć. Paweł klasnął.
Pro, to było pro.
Więc zaczynamy. Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku Apple Blog T V, tym razem już sześćdziesiąty drugi.
Ja się nazywam Paweł Nowak.
Ja, Włodek Markowicz i nasza świetna publiczność.
I dokładnie. Naprawdę jest dużo osób, naprawdę jest dużo osób.
E, jest więcej niż trzy osoby, a to zawsze dobry znak na naszych odcinkach na żywo.
To jest dokładnie. Ale mniej niż pięćset, czyli nasz cel nie został osiągnięty po raz kolejny.
Ale jest kilka kobiet i to się liczy.
Niestety.
Nie ma Piotra Seweryna z nami, a to ból, bo Piotr Seweryn...
Ach. I to jest jedno z pytań konkursowych, gdzie on jest.
Tak, ale to zanim, zanim przejdziemy do pytań.
Będzie można wygrać smyczkę.
Nie mamy żadnych tematów dzisiaj, bo jest tutaj dużo ludzi, którzy nie wiedzą, nie wiedzą, co to jest Apple.
Tak, a właśnie, sorry. Kto nie oglądał nas nigdy?
Okej.
Wo, wo, ej, naprawdę.
Kto nie ma Maca?
O, to już bliżej, no.
Widzisz? No.
Ej, ci twoi goście, nie spodziewałem się.
Dobra, więc tematy byłyby nudne, dlatego wprowadzamy nową formułę.
Dokładnie.
Odpowiadamy na pytania y, widzów, które zebraliśmy przez te wszystkie lata, bo prowadzimy to już od dziesięciu lat.
Ej, ej nie.
E, I e, najwyższa pora odpowiedzieć na wszystkie te pytania, które nurtują.
<clears throat> Nie zdradzaj. To nie jest, to jest jedno z, jest jedno z pytań konkursowych, więc nie zdradzaj odpowiedzi. E, bo z, mniej więcej dwa miesiące temu poprosiliśmy, żebyście przysyłali pytania i parę osób przysłało pytania bardzo fajne, na przykład gdzie są koty. E, I po prostu zebraliśmy je wszystkie w jedno miejsce, stwierdziliśmy, że odpowiemy na nie. Jeżeli macie jakieś pytania, to myślę, że możemy e, także odpowiedzieć na nie.
Tak. Jeśli będziecie mieli na przykład, jeśli Paweł, jeśli ktoś będzie miał, to proszę rzucać w trakcie odcinka, nie ma najmniejszego problemu. My zabierzemy się już za czytanie tych pytań. Ja wezmę iPada, wprawdzie nie mój, ale, ale fajnie.
Pierwsze pytanie. A nie, to pierwsze pomiń, zrób drugie.
Pytanie. Dobra. E, tak, e, tak na co dziś zajmujecie w pracy? Czyli nie wiem, kto to pisał.
Piotr Piotrski.
Pio- Dobra, to pytanie, to pytanie miało brzmieć, co robimy na co dzień, oprócz Apple Blog T V.
E, ten kolo. E, I chcielibyśmy powiedzieć, zdementować plotki, że nie jesteśmy ruskimi prostytutkami.
Tak, to jest, to jest pierwsze, pierwsza, pierwsza rzecz, którą chcieliśmy zaadresować do Państwa.
Niestety. To jest jedna z odpowiedzi. Jedna z odpowiedzi.
Nie jesteśmy prostytutkami. Paweł bynajmniej nie jest.
E, nie, je,
Paweł prowadzi, Paweł prowadzi bloga, Paweł pisze książki, Paweł, e, o, nawiązuje do następnego pytania. E, Paweł pisze programy na Maca.
e, tak, to jest odpowiedź na to pytanie i ja staram się przeżyć do pierwszego.
Tak. A do tego pytania, do tego pytania za chwilę.
Nie, czekaj, to nie jest odpowiedź. Dobra.
Ja na chwilę obecną robię A B T V kropka P L i Apple Blog T V kropka P L i studiuję na U E K u w Krakowie.
Które możecie kojarzyć.
Jak jeden pan na U E K u mógł zauważyć, spotkał mnie, przywitał się, ja się z nim też przywitałem.
I Włodek, Włodek miał dla niego trzy sekundy dosłownie, bo był tak zajęty i nie zdążył, zaskoczony, że ktoś cię poznał.
Byłem zaskoczony, byłem zaskoczony. Bo, bo, bo to było tak.
E, Nowak?
Włodek! A ja tak, tak! To ja!
Dobra, dobra. E, z- zróbmy gdzieś tu, zróbmy tu gdzieś, o.
O, nie, to jest dobre. Zastanawiam się, dlaczego zawsze Włodek wygląda dużo lepiej niż Paweł.
E, tak. I ponie...
To jest dobre pytanie.
Tak, a ja bym chciał wziąć teraz. E, chodzi o jakość obrazu.
Tak, jest dopisane, jest dopisane, ale możemy pominąć tą część, bo jest mniej ważna.
<laughs> Chodzi o jakość obrazu. <clears throat>
E, dlatego skupmy się na tym, dlaczego Włodek wygląda lepiej niż Paweł, ale o tym,
Technicznie jest to spowodowane tym.
e, że Bóg nie rozdaje obiema rękami.
Obiecałem, że nie będę ci pokazywał więcej palców, więc nie zrobię tego.
Tak, e, to jest odpowiedź.
Eee, nie, jest, kręcimy dwoma kamerami i Piotrek Seweryn, którego nie ma dzisiaj z nami i możecie zacząć wymyślać.
Dobrze, że wyłączyłem telefon, bo to jakbym nie wyłączył, to bym nie był profesjonalistą.
Pro! Pro! To by ktoś mógł zadzwonić na przykład, nie?
Tak, więc ja po prostu wyłączę. Przepraszam Państwa bardzo, to było bardzo nieprofesjonalne.
A może powiedz mu, gdzie jesteśmy, nie?
E, halo, jesteśmy w fabryce.
No. Eee,
Mów, mów.
e, mów. E, ja nie za bardzo mogę mówić.
Dobra, dobra, no to pa. Dobra, e, koniec z tym. Koniec z byciem amatorem.
Wyłączyłeś?
Przejdźmy do następnego pytania, Paweł.
Tak, następujące pytanie jest. Czy chyba, że macie już w tym momencie jakieś pytanie?
O, ja zadam to pytanie. Kiedy ergo?
A, e, Ergo, tak. E, Ergo będziemy wydawać za dwa tygodnie od dzisiaj.
Co to jest ergo?
Dobrze, to jest następujące pytanie?
Tak, to jest następne pytanie.
Dobrze. E, Ergo to jest program, który ja e, piszę od szesnastu miesięcy, osiemnastu miesięcy w tym momencie. Znaczy nie ja dokładnie piszę, tylko osoba, którą ja zatrudniłem i nie ma go dzisiaj tutaj. No w ogóle pasuje z wszystkich imprez, miał być.
A miał być!
Ale pojechał, zmył się, zauważyłeś, jak tylko odwróciliśmy wzrok.
Ach, to nic. Dobra, wiem, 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 dobra.
I nie ma go. E, I to jest program do, uwaga, robienia podcastów.
Tak, nie.
<laughs> Dokładnie. Nie, nie, nie. E, nie, to jest program do prowadzenia bloga. Ha! I Paweł Opydo powie, że jest zajebisty. E, pip, jest okej.
<laughs> Nie ma to jak dobry press release przed wypuszczeniem.
E, ten, jest press release, zdecydowanie jest dobry. No. I piszemy ten program bardzo długo i staramy się, żeby wyszło bardzo fajnie i się ciągnie i e, stwierdziliśmy, że zmobilizujemy się i powiemy, że za dwa tygodnie jest i musimy to wypuścić za dwa tygodnie teraz.
Tak.
Jak już tyle osób się dowiedziało, to...
Zróbmy tak. Znaczy ty tak zrób, bo to nie mój program.
A to zawsze tak działa, jak, bo my z tymi podcastami, które robimy, to było tak, że my się budowaliśmy w sobie napięcie. To przepraszam, że nie patrzę w tą stronę w ogóle. Budowaliśmy w sobie napięcie.
Tak, ja też, zauważyłem. Zauważyłem, że ta strona jest poszkodowana.
Dokładnie, nie? O. I budowaliśmy w sobie napięcie i bardzo długo się...
Cześć Szymon. Cześć Zosiu.
To jest dup.
Dobra, yy, koniec z tym ergo.
Ale czekaj, powiedzieliśmy, że dziesiątego maja zaczniemy i faktycznie wszystko było na dziesiątego maja gotowe, więc to jest sposób, jeżeli macie jakieś deadline'y, które odkładacie, po prostu powiedzcie większej ilości osób o tym.
Tak? Tak. Zauważyłem, że jeśli ktoś ma do napisania jakąś pracę, na przykład magisterską albo dyplomową inną, to warto ustalić jakiś deadline, bo inaczej się tego nie napisze.
Magisterską albo inną. Tak. E, następujące pytanie. Następujące pytanie.
Tak. Następne, a nie następujące.
Chyba że zrobimy konkurs. Zróbmy jakieś pytanie. Zrób ja...
O, zróbmy w międzyczasie konkurs. Konkurs jest na moim iPhone'ie.
To ja powinienem to odhaczyć, tak?
Eee, raz, dwa, trzy.
To póki Włodek myśli, to ja zadam pytanie, kto jest zawiedziony, że nie ma tematów dzisiaj żadnych?
Odpalone. Dobra. Eee, to nic, nic, nic.
<laughs> Naprawdę nikt.
Eee, pytanie numer jeden. Kto szuka nagich kobiet?
O! Proszę bardzo.
Jest zestaw dwóch książek. Jest...
E, wszystkiego najlepszego.
Powiedz, co to jest.
Wiesz co, ty dostaniesz tylko tą, bo tą już znasz.
Powiedz, powiedz co to jest najpierw. Powiedz, co to jest najpierw.
To masz?
Czekaj. To jest y, Być jak Steve Jobs z wydawnictwa Znak.
E, sorry, bo tak Włodek ci wziął. Go.
E, pana Lindera K D D.
Leander Kenny, no to jest bardzo znana postać przecież.
Dobra.
Powinieneś go kojarzyć.
Dobra. Dobra.
To jest taki, to jest taki po-, amerykański Paweł Nowak. <laughs> Nie kojarzysz?
To była pochlebna opinia?
E, więc ponieważ Piotrek ma już tą książkę, więc będzie do następnego pytania. Dobra. E, jedziemy dalej. Następujące pytanie jest, co to jest ergo? To nie ma sensu.
Było.
Następne. E, jak się spotkaliście? W sensie co my?
Mam wrażenie, że na to odpowiadaliśmy już wcześniej, jak się spotkałem z Pawłem. Ja Pawła nie znałem wcześniej, zanim się nie spotkaliśmy, żeby robić Apple Blog T V. Więc yy, napisałem do niego na czat, na iMa, na iChat.
Jest więc.
Yy, I uh, Paweł odpisał, tak, Paweł odpisał, że spoko, chciałby coś takiego robić, podoba mi się mój tok myślenia, spotkajmy się wieczorem.
To były czasy, kiedy ja byłem online jeszcze.
I spotkaliśmy się.
Tak, po dwóch miesiącach się spotkaliśmy.
E, nic nie piliśmy, nagraliśmy testowy odcinek, którego dzisiaj, który do dzisiaj mamy i którego do dzisiaj nie zobaczycie, bo miałem krótkie włosy i e, z tego powodu przynajmniej
I mamy go do dzisiaj. Nie puścimy i nie zobaczycie go nigdy. <laughs> I generalnie był kiepski. Ale ja powiem jedn-, jedn-, jedną rzecz. Nagrywaliśmy bez takich zajebistych lamp. Znaczy generalnie siedliśmy i stwierdziliśmy mikrofonów, nie mieliśmy...
w ogóle nie mieliśmy lamp, mieliśmy jakąś gorszą kamerę i nie mieliśmy żadnych mikrofonów, więc...
Znaczy to są testowe odcinki i to było bardzo fajne, bo zaczęliśmy nagrywać po południu.
Ale było śmiesznie za to.
Było bardzo śmieszne. Zaczęliśmy nagrywać po południu, jak kończyliśmy odcinek, to było całkiem ciemno i, i nic w ogóle prawie nic nie było widać, bo słońce zaszło w międzyczasie, więc po prostu jak się przewija ten film, to tak...
Ale tego, tak wyglądają testowe odcinki. Tak muszą wyglądać.
Tak, tak wyglądają testowe odcinki. Dokładnie. Możemy wam pokazać kiedyś testowe odcinki Pawła Opydo, mamy ich trzydzieści pięć.
Muszą wyglądać gorzej. Czekaj, bo marnujesz następne pytanie konkursowe.
Aha, dobrze. E, konkursowe, ale to
Tak, tak, tak. E, następne pytanie. Jak wpadliście na robienie podcastu? E, to jest...
tego podcastu. No Włodek przyszedł do mnie i powiedział, że będzie fajnie i że będziemy bogaci za dwa lata.
Powiedziałem, powiedziałem, że słuchaj, rzucaj bloga, bo to nie przynosi zysku.
Jest trzy lata i nie jesteśmy bogaci. To nie ma ten, to nie ma sensu większego.
Róbmy podcasty. Nie, w ogóle na początku, na początku nie myśleliśmy o zyskach, przynajmniej ja. E, a w Polsce jakoś tak mało tych podcastów jest. Ogólnie bida. A tak w ogóle to chyba jesteśmy jedyni, którzy robią odcinki na żywo.
No.
Więc to jest na plus.
No chyba, że ktoś na web Shakirę wpadnie.
Web Shakira się najwidoczniej boi robić odcinki na żywo.
Przypadkiem.
Tak, to jest wyzwanie, Web Shakiro.
<laughs> Byłaby miazga, nie?
Jeśli nas słuchacie, to jest wyzwanie.
<clears throat> Ale my zrobiliśmy pierwszy odcinek na żywo kiedy? W pierwszym sezonie?
Pierwszy, jedenasty odcinek już.
jedenasty odcinek?
jedenaście, wiesz.
Ja, ej, to była miazga. I dużo osób z was było na pierwszym odcinku, więc muszę przyznać, że...
Tak. Dużo osób poznaje. Ciebie nie.
No, ten, ten koleś. <laughs> E, dobra, więc jak wpadliście na robienie podcastu, to tak wpadliśmy.
Tak.
Włodek przyszedł, powiedział, obiecał kokosy.
Tak. Jak... A, to już było.
Nie, to...
Opowiedz o podcastach.
No to zrobiliśmy to przed chwilą.
Nie, chodzi o tych drugich podcastach.
Do których? O tych, co nie ma ich jeszcze, czy będą?
O tych, tych co są już na B T V kropka P L chyba.
No ale oni wszyscy wiedzą przecież o tym.
Dobra, to pomiń to pytanie, bo jest głupie. E, co się stało z Asią? Uff.
Ho, ho, ho.
To jest pytanie bliskie mojemu sercu z wielu powodów.
<laughs> bo, bo jak się rozstałem z Aśką, to wziąłem mikrofalówkę.
Wzięła mikrofalówkę, która była moją przyjaciółką i do dzisiaj...
<laughs> Wiecie. I Włodek teraz przychodzi do, przychodzi do mnie i ma Red Bulla i czekoladę. To jest jego obiad. Tak to wygląda.
Mm, wiesz co, nic mi o tym nie wiadomo, ale gdyby tak, gdyby tak było hipotetycznie, to musiałbym być, to musiałbym być bardzo niezdrowy i miałbym problemy.
<laughs> Jasne. To Jurek by ci wprał, tak? E, nic się nie stało, wszystko jest z nią dobrze, żyje do dzisiaj i mieszka w Krakowie, jest obywatelem honorowym Krakowa.
Tak. I pozdrawiamy Asiu.
Zdecydowanie. Następne pytanie.
Gdzie macie biuro? Biuro mamy niedaleko stąd.
Ale ponieważ byliśmy na ostatnim live show, było lame, mało osób przyszło, to było w Warszawie, ale nie mówcie nikomu.
E,
Mało osób przyszło i e, jak mieliśmy biuro na Kazimierzu, to też nikt do nas nie przychodził, więc teraz wam nie powiemy.
tak.
Po prostu stwierdziliśmy, że
Jest tutaj blisko. E, jeśli ktoś, jeśli ktoś potrzebuje wiedzieć, gdzie jest, to się powinien z nami skontaktować.
i tak nikt przychodzi.
E, na przykład na karol kropka paciorek małpa gmail kropka com. E, i wtedy się dowie, gdzie jest to biuro.
E, jeżeli macie internet w komórce, zapytajcie go teraz. karol kropka paciorek małpa gmail kropka com. To jest dobre pytanie, on odpowiada od razu. E, dobra, zrobimy następujące pytanie. E, <laughs> o, ale to zauważyłeś, tak ułożyliśmy bardzo dziwnie. Czy Włodek jest wolny? E, a i w nawiasie też było coś napisane, ale widzę, że Włodek skasował, bo chciałbym się z nim umówić.
Tak, Włodek jest. E, to tego nie było.
Było, to było w nawiasie.
Tego nie było. Wiesz co, wiesz co?
Cofnij.
Czemu, czemu mi to robisz?
Cofnij. Było takie pytanie.
Nienawidzę cię.
<clears throat> Mutacja górą. Było, o.
Nie, Włodek był wolny. Do czasu, kiedy już nie był.
Był wolny. I pojawił się ten jeden szczególny. Pewno mikrofon mi zepsuł. <laughs> Mikrofon zepsułeś.
I wyłączyłem mu notatki.
<clears throat> Dobra, zróbmy konkurs, zróbmy konkurs.
O, i następny konkurs. Następne dwie książki do wygrania. Ale mamy jeszcze oprócz książek inne rzeczy.
A, fajne rzeczy mamy.
Czekaj, mamy, mamy coś takiego. Nie wiem, co to jest.
Nie, nie, to jest, to jest... Nie, to mieliśmy rozmawiać na końcu.
Gdzie jest ten, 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 ten pudełko?
Te? A, ten. Tu?
Ten.
To?
I mamy na MacBooka Pro trzynaście jakąś obudowę.
Jest.
Od pana, a to, a to jest od pana, z którym się spotkałem w Chicago.
<clears throat> Poznaliście gościa?
W tym odcinku, co było go widać, to on to dał. Powiedział, że, żebyśmy to rozdali.
Pole Włodek poleciał specjalnie do Stanów.
Żeby to wziąć.
Do takiego Piotra, do takiego Piotra w Chicago i przy okazji dostał budowę. Jako wynagrodzenie.
Jak?
E...
Uwaga, pytanie.
Pytanie konkursowe. Kto pierwszy, ten lepszy i musi mieć trzynaście cali.
Pytanie konkursowe. To...
Wiesz.
Jak się nazywa blog, który prowadzi Joanna Gogaza?
Ten koleś był pierwszy.
Który?
Masz MacBooka trzynaście? Fuck. Kto był drugi?
Kto był drugi i ma trzynaście?
Ta, o, dobra, tamten koleś, no.
Tak?
Nie rzucaj!
Uwaga, rzucam!
Nie, nie, don't do it.
Możecie mu podać?
Uwaga, kamera. I wina! Ja widzę wina stąd, ale okej.
Dzięki, dzięki wielkie. Dobra, <clears throat> wracamy, wracamy do pytań, czy jeszcze jedno pytanie konkursowe?
Zauważyłeś, jak blisko wina stąd do kamery. E, <clears throat> a zróbmy jeszcze jedno.
Eee, kiedy wyszedł pierwszy odcinek Apple Blog T V?
Ja nawet nie wiem.
Ja wiem. Ej.
Dokładnie. Ej, bo wiecie co?
Ej, nie musicie być nieprzyjemni, naprawdę. To nie o to chodzi tutaj.
Pierwszy odcinek, pierwszy ever. To jest sześćdziesiąty trzeci.
Drugi.
sześćdziesiąty drugi, to jest sześćdziesiąty drugi.
Eee,
Nie, nie, nie wychodzimy co tydzień.
podpowiem wam, że w listopadzie dwa tysiące ósmego.
<laughs> Ale musicie zgadnąć dzień. Ej, co mamy do wygrania? Nie, nie, drugi.
Nie.
Dalej, dalej.
Nie.
Nie. Nie.
Ej, piąt...
szesnasty.
Ale piątek to był dobra odpowiedź też. E, ty? To łap. Ten, ten koleś? Ten koleś?
Tak, szesnasty, tak, tak, tak.
E, dobrze, to masz, dostajesz dwie książki, stary.
Ale czekaj, bo ja chcę, ja chcę jeszcze jedno pytanie zadać.
Tak? Za piątek też coś dostaniesz.
Kto ma takie ładne palce w podcaście Groovebox?
<laughs> Dobre. O! Paweł się nie liczy. Czekaj, bo ja bym chciał tam Grzegorzowi rzucić, bo on powiedział, że pierwszy odcinek wyszedł w piątek, to jest prawidłowa odpowiedź. No.
Ej, smyczka rządzi.
Nie, to nie.
<laughs> Nie, ja, ja mu rzucę.
No,
Kto chce jeszcze smyczkę?
yeah, dobra. <clears throat> No to dawaj.
Smyczka!
<laughs> Fino prawie wylali znowu.
Nie wiedziałem, że one są tyle warte.
E, dobra, pytanie jest od Piotra, który tam siedzi. Jak zrobić dofa? <laughs> Pytanie konkursowe na smyczkę, co to jest dof?
Eee, D O F to jest...
Anyone?
D O F to jest skrót z angielskiego Depth of Field Adapter, e, czyli ładny, nice, ładny rzut.
Masz! <laughs> Ładny rzut. Poszło dobrze.
I on dodaje taką, taką jakby taki zamazany tył, takie głębie ostrości.
Także te, te piękne rzeczy, które są za nami, są ładnie zamazane, powinny być ładnie zamazane.
Tak, są ładnie zamazane. I to się kupuje na Allegro. Proszę wpisać trzydzieści pięć milimetrów adapter. I nie podcast trzydzieści pięć milimetrów.
I potem jeszcze y, musicie kupić sześć różnych przejściówek i jesteście w domu.
Tak, i już, już jest ok. Kto wprowadził trzy, dwa, jeden i jedziemy do świata podcastów?
No. Smyczka, smyczka, smyczka. Trzy, dwa, jeden, jedziemy.
dwa, jeden.
Ty się nie liczysz. Dobra, masz, damy mu.
No ale i tak nikt inny nie wie.
Daj mu dla dziewczyny. Jeszcze jedną. Nie, on już zwinął jedną chyba kiedyś, nie?
Masz, Aniu?
Smyczka.
Miałem mówić za każdym razem smyczka.
E, dobra. Co robi Dawid? Pytanie konkursowe to jest?
Dawid to jest programista Pawła.
Tak, Dawid to jest chłopak, który pisze dla mnie. Jeździ na motorze.
Tak, to jest prawda.
Ej, on jest cool, naprawdę. Sorry, że nie możecie go poznać nigdy, ale on jest bardzo nieśmiały.
Ale mamy tych smyczek, masakra. Ile tych wziąłeś?
No, ty braj smyczki. Eee, to, to jest koniec tematów, które mamy na dzisiaj.
To, to wszystko wyjaśni. To jest koniec tematów.
Więc będziemy mieć tylko konkursy.
Kiedy był, kiedy był start A B T V? A to jest pytanie konkursowe. Kiedy był start A B T V?
Proszę bardzo. Kiedy był start A B T V? dziesiątego...
Jeszcze raz?
Nie. Fuck.
Nie! A B T V to jest sieć podcastów, przepraszam bardzo, nie.
Ale Piotrek odpowiedział prawidłowo, tylko że on ma obie te książki. Tą.
No nikt nie wie? Moniczka? dziesiątego maja.
dziesiątego maja. To ty masz tu, a Piotrek dostanie tą.
Było dziesiątego maja.
E, podejdź sobie tutaj i weź sobie. Masz. No nie, weź sobie, odbierz teraz.
Panie, panie, panie Pawle, pan poda.
Dobra, super. Jakie mam następne pytanie?
<clears throat> Następne pytanie brzmi. O czym będzie nasz następny podcast i dlaczego będzie go prowadził Szymon Badura? Który siedzi tam?
Jest, tam! Tam!
Kto?
O gotowaniu powiedziała Ania.
Tak?
Tak.
Żartujesz sobie tak szybko?
Podajcie do Ani, podajcie do Ani.
Gadałeś z Szymonem.
Nie, nie, panie.
Aniu, uważaj, będę rzucał. Smyczka!
I tak, <laughs> o, widziałeś Marzannę?
Nie chcę ludzi uszkodzić.
Pozycja, pozycja samolotowa, głowa między kolana, nie, bo Włodek rzuca smyczkę.
Gdzie nagrywaliśmy pierwszy sezon?
To jest dobra odpowiedź, ale niepełna.
<laughs> O tym nie pomyślałem. Nikt nie wie.
Nice. Nie, to pierwszy cały sezon.
Jeszcze raz? Nie.
Nie, to... To nie była wrocławska.
Nie manufaktura. Kalarus, ale...
Blisko, ale nie, to nie jest...
Co?
No ale by...
Metaforma. Kto to powiedział?
Piotrek.
Piotr.
<laughs> Ale on był u nas, to się nie liczy.
Ale ktoś powiedział Kalarus. Może być?
E, tu kolega, tak jest.
To dawaj komplet książek dla kolegi.
I smyczka.
I smyczkę.
Wszystkiego najlepszego, stary. Książkami.
Miałem smyczkę rzucić. E, dobra, nas, e, ile sezonów liczy Apple Blog T V?
Aha, no sorry. Kto powiedział trzy. Ale osoby, które mają nagrody, już nie głosują.
Oni sobie żartują z nas, wiesz.
Dokładnie. O, patrz na niego.
Ten, ten jeden, to jest, to jest, to jest, to jest niefajne strasznie.
Jeden.
Ja myślałem, że jesteście fanami, a tu w ogóle jakiś jeden, jakieś takie, wiesz.
Ej, trzy, tak? Kto powiedział trzy? Mamy jeszcze.
Podważacie autorytet nauczyciela.
A, macie jeszcze jedno.
Ej.
Dobrze wam poszło, dobrze wam poszło. Nie, tam wszyscy go lubią. <laughs> Nie ma fanów już. Dawaj, ja, ja chcę teraz, ja chcę jakieś pytanie.
Nie, mniejsza o to. O, jeszcze jedno pytanie i zostało i tyle.
To jest to ostatnie?
Tak.
Ha. Jak nie ma jabłka? A, bo to nie, bo to...
Oj.
Ostatnie pytanie, słuchajcie, i to pytanie jest warte co najmniej dwadzieścia smyczek. <laughs> Ktoś będzie bardzo popularny dzisiaj. Ehm, od którego sezonu jest z nami Piotr Seweryn na stałe i gdzie jest dzisiaj?
Czemu? Ale to wiesz, nie wystarczy na jedną część pytania odpowiedzieć.
Na stałe, na stałe, na stałe. Od trzeciego sezonu, bardzo dobrze.
I gdzie jest dzisiaj?
Jest, patrz stary, wyrabiam się. Tam powiedzieli.
A druga część, a druga część pytania?
Aha, gdzie jest dzisiaj?
Smyczka!
E, gdzie? Nie wiadomo, dokładnie. I byśmy chcieli wiedzieć i zgłosić na policję, że Piotr zaginął. Nie jesteśmy w stanie powiedzieć, gdzie jest.
Tak, to jest prawda.
Ostatni raz widzieliśmy go w czwartek.
Ej, bo mamy, mamy jeszcze te, te...
Ale nie wiem, czemu mamy to jest.
Ej, mamy jeszcze te książki do rozdania, jeśli ktoś chce lub potrzebuje, lub jego dziewczyna potrzebuje, to bardzo chętnie mu oddamy.
E, czy macie jakieś pytania do nas, na które mogliśmy odpowiedzieć z tej listy, która nam się skończyła już teraz? Dawajcie. Tak. Nie, bo jak nie macie, to będziemy się zwijać i idziemy po alkohol.
Tak, bo to nas y, trzyma na nogach póki co.
Bo jest nam strasznie zimno aktualnie teraz. Nie? Nic? To był sześćdziesiąty... Proszę? Yy, nie! <laughs> Smyczka!
Właśnie, Paweł, Paweł, przeproś za gardło.
<laughs> Dawaj! E, ja bym chciał przeprosić za te dwie panie, tego pana, tego pana, ponieważ z nimi imprezuję ostro i mi gardło padło.
Z tej strony jeszcze chyba nikt smyczki nie dostał.
O, nice. E, to był Włodek Rzuca Smycze, to był sześćdziesiąty drugi odcinek Apple Blog T V.
Przez lampę. Smyczka!
Dziękuję bardzo za oglądanie, cieszymy się, że dołączyliście do nas w takim e, bardzo dużym gronie. Ja zrobię, ja zrobię Bo już nic nie słychać.
Już się koncert zaczyna, my musimy uciekać.
Trzymaj to, ja wezmę kamerę i obrócę na nich ładnie, żeby widzieli, masz ten stereotyp.
Dobra, dziękuję Państwu bardzo za oglądanie tego programu rozrywkowego Apple Blog T V. Widzimy się już za tydzień e, i e, tak naprawdę pamiętajcie, że liczy się, liczy się tylko jedno, żeby być przed kamerą, żeby być na zdjęciu i żeby fotografować nagie kobiety.
Pamiętajcie, pamiętajcie. Tak się siedzi przed kamerą, czy wszyscy widzieli?
Wszyscy są na zdjęciu!
To rozumiem.
Dobra, Bolek?
Do widzenia Państwu.
Zróbmy tak. Każdy, kto ma telefon starszy niż ten, wyłącza go. Dobra? Dzięki. A nie, serio mówię, bo potem audio będzie do dupy. <clears throat> Ja wyłączę.
Jeśli ktoś ma Edge'a, to niech włączy.
Dokładnie, jak ktoś ma Edge'a, to niech wyłączy. To jesteś ty, ty. E, on, bo nie ma włączonego trzy G.
Markowicz.
Markowicz dokładnie.
Ja nie wiem, czy mam.
A jak samolocik kliknę, to będzie to samo?
Ten kolega, nie, on ma trzy G. Tak. Samolocik, można, można klikać samolocik. A, bo ja obiecałem Tukano. Obiecałem, że powiem, że dostałem ten pokrowiec od nich i że jest zajebisty, więc mówię, okej? Dobra. O! Ej, naprawdę tłumnie przyszliście i jesteśmy bardzo zobowiązani wam. E, szkoda, że Pink Floyd nie, do, nie udało się niestety zorganizować. Jest cisza.
Może za chwilę. Paweł jest bardzo wdzięczny, że każdy z Was przyszedł.